Dziękuję za wsparcie kanału i pozdrawiam serdecznie. Witam wszystkich serdecznie na kolejnym odcinku z Hero Zero. Dzisiaj kolejny dzień oczywiście i to jest oczywiście dzień już 14 chyba. Tak, 14 dzień. W końcu, wow, Karlos, zapamiętam dzień, który gram. Więc tak. Dzisiaj mam oczywiście sporo nowych oczywiście dla was informacji, czyli jakie będą informacje. Event wielkanocny. Nowy jakiś będzie event, który nie będę wam, który za sumie wam za chwilę opowiem. Nowe herocoiny i no parę nowych oczywiście ciekawych rzeczy i wiadomo, co się u mnie pozmieniło w dniu 14. Więc tak. Zaczniemy oczywiście od co się zmieniło w 14 dniu. Więc dzisiaj, jak nagrywam o godzinie 17, będzie akurat koniec Herocoinów. I jakie jest oczywiście moje miejsce w Herocoinach solo. Aktualnie jestem w 106 miejscu, nie dam rady akurat już zrobić setnego miejsca. Mówi się trudno, walczyłem oczywiście dzielnie, ale zabrakło tego tysiaka, żeby tak utrzymać mniej więcej miejsca, no niestety nie udało mi się osiągnąć. Mówi się trudno, przynajmniej zawsze te 3 punkty umiejętności będą za darmo. W sprawie Herocoinach, jak to już mówiłem, zmieniłem oczywiście drużynę z Siega Namada Salvatura. Nie wiem, czy jak się dobrze czyta, czego, sorry chłopaki. I przy okazji pozdrawiam tą drużynkę. Oczywiście chciałbym podziękować drużynie z Siegę, że mogłem być z wami do końca. Ogólnie zmieniłem dzisiaj drużynę. Więc jeżeli będzie ktoś chciał zagrać w drużynie Siegi, czyli ogólnie jak ktoś ma na przykład troszeczkę niski poziom, nie wiem, tak setny czy coś i by ktoś chciał do Siegę, to zapraszam serdecznie. Bardzo fajna atmosfera, bardzo często aktywny czat i można oczywiście fajnie sobie pogadać, więc chciałbym jeszcze raz Siegę podziękować. Sobie zobaczymy, czy będę na długo w tej drużynie. I tyle. Zobaczymy. Więc tak. Pokazuję wam oczywiście, co się jest pozmieniło, więc tak. Karnet. Aktualnie mam 366 punktów. Już akurat mija pół dnia karnetu i czy ja zdążę full karnetu? Szczerze mówiąc, jak tak się szczerze mówiąc zastanawiam przez kilka dni, to ja nie wiem, czy ja zdążę. Bo chciałbym chociaż do tych oponek dojść, więc nie wiem. Cały czas próbuję walczyć, ale będzie ciężko. Z telefonów alarmowych to jedynie mam tylko te energię i monetki. Kasy, no to wiadomo, pod koniec odcinka będzie.
Co mogę wam powiedzieć? Szyny, wiadomo, na razie dalej nie tykane. Tutaj macie mniej więcej tutaj co mam tutaj jeszcze nie zaznaczone. Wiadomo. Bo bardzo dużo pisaliście mi w wiadomościach na HDZ, dlaczego mam słabe statystyki, albo dlaczego gram pod intuicję, bo znaleźli się parę osób, którzy pytali się, dlaczego mam mało intuicji. Powtarzam jeszcze raz, i sobie będę powtarzał już to wiele razy. Ja gram pod inteligencję, nie gram pod intuicję. Nigdy nie będę miał zamiaru grać pod intuicję. Już gram od PL26, gram pod inteligencję i nadal będę grał pod inteligencję. Więc w razie czego nie zadawajcie mi pytań, jakbyście mogli, w sumie tak będziecie pytać, dlaczego mam słabe staty, albo dlaczego gram pod intuicję. Ja po prostu gram w swoim tempie. Wiadomo, za 2 tygodnie będę miał o wiele lepsze statystyki, o, ja bym powiedział, dwukrotnie więcej, bo wiadomo, w na punktach mam akurat 26 nagród, znajdziecie po tych nagród są po 3, nawet niektóre są po 10, 4 albo 7, więc no macie tutaj takie przykłady, ile można takie coś dobyć, 6. Więc na razie tego nie będę odbierać, albo sobie mogę już dzisiaj zacząć odbierać, bo czekać, jestem na... Tak, jestem na czempionie, więc w sumie mógłbym już na czempiona wydać powoli te umiejętności, bo już te 30% podwyższonych umiejętności już dałem sporo, więc w sumie przed zakończeniem odcinka, czyli przed kasynem jeszcze to wydamy szybko statystyki. I tak, ta pojedynka wiadomo, czempion mam, próbuję się utrzymać na tym czempionie, dobrze idę do przodu albo do tyłu, no to wiadomo jak to jest. Treningi, no jak na razie mam 56 do zrobienia dzisiaj, bo szczerze mówiąc z rana miałem 90 coś i przez cały tydzień przez te kasyno wiadomo będę miał co robić, bo praktycznie wiadomo, no kasyno daje w kość i to powiem szczerze, że nieźle w kość. Tutaj można coś tam po szybko teraz poklikać, bo wiadomo, chciałbym oczywiście zdążyć nad wszystkim. Przy okazji będziemy oczywiście dzisiaj oceniać też osoby z komentarzach. No, niestety akurat bardzo mało osób napisało w komentarzach ocenki, więc tylko ocenimy dzisiaj dwie osoby. A powtarzam jeszcze raz, jeżeli będzie ktoś chciał oczywiście ocenkę, to piszcie oczywiście śmiało w komentarzach, bo będę chciał ocenić przynajmniej po 5 osób na każdym odcinku. A dzisiaj tylko ocenimy tylko dwie osoby, no bo tylko dwie osoby napisały w komentarzach. No cóż.
Dobra, jak wygląda warsztat? Warsztat, jak mówiłem, wspomniałem, trochę się pozmieniło. Generatory polepszyłem o 2 poziomy więcej, laboratorium nieskończonej wiedzy o jeden poziom, centrum się też zbudował o drugi poziom, jednostka na siódmym poziomie było 5 na 7 i to tyle. I na razie buduję sobie dodatkowe miejsce, jak mówiłem w poprzednim odcinku, bo chcę te dwie fabryki ataki botów zmienić kierunek, czyli fabryki wywalamy i tych dwóch fabryki botów dajemy na dole i na górze i z tych będzie laboratorium wiedzy, bo chciałbym już na przykład przez te 3 godziny, tak? Tak, co 3 godziny będę chciał już odbierać po 3200 expa prawie, więc exp bardziej mi się przyda niż przykładowo taka kopalnia. I tak mam, szczerze mówiąc, wiecie o tym, ile mam już tych kuponów na Zeronita albo Super Clay? Po 500 codziennie. Przez te Hero Coiny mam ogólnie po 500 kuponów i czasami nie wiem, czy Hero Zero jest na to przygotowana. Jak macie tak dużo kuponów, to tak laguje strasznie grę, że czasami nawet mi crashuje. Na przykład jak miałem, nie wiem, 700 nowych wiadomości, to nie mogę nawet kliknąć wiadomości, więc zazwyczaj już się staram już nie klikać wiadomości, albo jeżeli mam przynajmniej mniej niż 200, bo tak strasznie laguje, nie wiem, czy to u was też tak jest, ale mnie tak to strasznie laguje, że nawet klient mi może czasami wywalić, aż jestem zdziwiony. Nie wiem, dlaczego tak jest, nie wiem, piszcie śmiało komentarze, czy wy też tak macie. Dobra, jak stajemy z zadań nadzwyczajnych? No zadań nadzwyczajnych, no na razie jeden typ jest coś tam prawie skończony. Tutaj mam na razie tylko 4 zrobione na trybie specjalnym, resztę na, wiadomo, na normalnym poziomie. Co my możemy spróbować ten trudny może zrobić, ale wątpię, bo trochę jeszcze brakuje. No właśnie, co ja bym wydał skille, to bym chyba już skończył. Dobra, więc co? To na tyle chyba, co tam w 11 dniu miałem pokazać. Więc przechodzimy oczywiście do eventów. Dobra, i pierwszym oczywiście eventem będzie to, jakby to powiedzieć, piramida szczęścia, czyli ogólnie to będzie to samo, co było kilka dni temu, czyli po prostu jeden darmowy duch, a reszta wiadomo płatnie, czyli 9, 19, 29, 50, 39, 49, 59 i tak dalej, i tak dalej. Czyli po prostu za każdy duch płacicie 10 oponek więcej, czyli co w sumie bardziej Mati Poziom opowiadał o tym, że za każdy duch wiadomo płacimy opoki. To wiadomo nieopłacalne, tylko wiadomo opłacalne jest dla peta.
I kolejnym oczywiście eventem jest, uwaga, event wielkanocny. Tak, oczywiście jest event wielkanocny, będzie oczywiście za 2 dni. I wiadomo, co roku będzie zwykle do zdobycia pet, czyli zajączek wielkanocny, nie, to jest chyba, nie, to będzie wydarzenie. A pet to będzie do zdobycia Tuktuś, który mniej więcej wygląda tak. Można oczywiście zdobyć 4 pety, przepraszam, dopiero teraz przeczytam dokładnie. Można oczywiście zdobyć 4 pety, czyli tak, pierwszy będzie oczywiście Tuktuś, Tuktuś, który daje oczywiście 20% szans na 2 pod rząd ataki. Czyli w sumie to jest bardziej pet chyba pod intuicję albo pół na pół, jak dla mnie. Kolejnym oczywiście petem będzie 20. 20 to ma takie coś jak szansa na trafienie krytycznego, że przeciwnik ma zmniejszony oczywiście krytyk, czyli 6%, czyli przykładowo coś dla mnie. Jakbyście grali pojedynek o mnie, no to jak macie takiego skilla, no to możecie mieć łatwiejszą walkę. Następnym petem będzie. I następnym petem będzie do zdobycia Little Hopsy, ale szczerze mówiąc to nie jest chyba ten pet, bo on nazywa się Little Yoshi, a tu jest napisane Little Hopsy i ma specjalną umiejętność na 30 poziomie, a ten pet ma specjalną umiejętność na 10 poziomie, więc nie wiem, czy oni to dodali na tym wszystkich towarzyszach, bo nie ma tutaj informacji zbytnio. Jedynie tylko podali o dwóch petach, że można dwóch petach zdobyć na kasynach albo evencie, a trzeciego peta, czyli Little Hopsy, który można zdobyć w wielkanocnym łotrach i w tym pudełko niespodziance, więc nie mogę wam tutaj akurat pokazać na odcinku, jak mniej więcej wygląda. A czwartego peta nawet nie napisali chyba, bo nie widzę tutaj też na info. A nie, przepraszam, jest Lemi. Lemi, aha. Tak w sumie mogli bardziej to mnie dokładnie rozpisać, bo tak wszystko, jakby to powiedzieć, w jednym zdaniu jest napisane i troszkę to się, jak to mówić, ciężko czyta. Więc... Przy okazji, Tilly będzie do zdobycia w tym sezonie. To, co mówię, pokazywałem jakieś 2 minuty temu, czyli event piramidy, który ma takie pet. I czy powiem, czy jest dobry, czy ok? No, powiem, że to jest pet na przeciwko Toxic, czyli inteligencję, czyli coś o mnie, więc bardzo bym prosił nie korzystać z tego peta. Dzięki. A szukajmy teraz tego peta, coś tego na le. Le, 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 dobrze, chociaż jest alfabetycznie. Lupi, tak? Lupi, dobrze czytam? Lemi. Tego peta, o. I tego peta po danym niku macie 50% szans na podwójny atak. Czyli w sumie to jest bardziej pet pod intuicję, więc oczywiście powodzenia mamy oczywiście zdobywanie tych petów. No więc jest pokazywane 3 z 4 oczywiście petów, jeden nie wiem o Little Hopsiego. Jeżeli macie Little Hopsiego, to możecie mi dać znać w komentarzu, co ma za umiejętność na 10 poziomie. I co? I jak to mniej więcej będzie wyglądał ten event? Po prostu to będzie system wydarzeń, czyli pewnie będziecie mieli do zrobienia 5 zadań, czyli na przykład pokonaj łotra, pojedynek, zrobić tam misje, treningi, albo nie wiem, pralkę odświeżyć, albo sklep odświeżyć, czyli po prostu takie standardowe questy, czyli po prostu nic nowego, a wiadomo, za zrobienie wszystkich questów będzie pewnie o 5 oponek, 10 umiejętności i pewnie może pet. Nie wiadomo, no to są po prostu taka coroczna nagroda, nic się nie zmienia, no troszeczkę szkoda, że nic nie mogli zmienić, jakichś, nie wiem, innych nagród albo jakiś inny system. Wiadomo, co roku, no wiadomo, no powiedzmy szczerze, no takie se, no. Fajnie chociaż coś to da, jakiś tam event, ale dla mnie to jest nic. No ale cóż. Dobra, i oczywiście ostatnią informacją to będzie oczywiście header coiny. Następne, czyli oczywiście, które będą za tydzień. Oczywiście header coiny będą takie, czyli za wylewanego jednego peta dostajecie oczywiście jeden hero coin, czyli przykładowo jeden level peta to jeden hero coin, więc polecam oczywiście przygotować jakichś tam petów. Ja niestety mam bardzo mało petów, aktualnie mam 12 petów, nie wiem czy oczywiście tego Rambo, więc no tutaj będzie chyba u mnie słabo za tydzień w hero coinach. Nie wiem, jeszcze mam oczywiście kasyno, więc o! Akurat jeszcze jest łot. Gdzie jest łot? Tutaj. I akurat teraz już jest łot, więc pewnie zależy, jak oglądacie to, to już łot się skończy, bo to jest akurat o 17:15 jest łot, więc no trudno się mówi dla was, sadgę. Ale szczerze mówiąc dziwne. Ale zanim sobie zrobimy ten łot, to dobra, tam kilka minut mogę stracić. To zanim będę tako, to sobie oczywiście zakręcimy kasyno, więc zobaczymy, czy się oczywiście poszczęści. Oczywiście kilka na żywo, a potem tam w przyspieszonym tempie będę leciał. I oczywiście liczę na Peta Bonesa. Wiem, że dużo osób mi pisało na Discordzie, że już wylosowaliście Peta Bonesa i szczerze mówiąc no się lekko wkurza, no bo nie, ile dużo bym dał na przykład za Peta Bonesa, nie mogę oczywiście trafić. O, tu mam jakiegoś Lotti. Czarująca bajkowa istota. O. Nie wiem, co to jest za umiejętność, to my zaraz sobie możemy sprawdzić. No i bardzo się dlatego wkurzam, że nie mogę wylosować bonusa, no bo bonus to byłby dla mnie idealny pet.
Tutaj mamy Hopsia. Okej, też nie wiem, co to za umiejętność ma. Zaraz oczywiście sobie sprawdzimy. Tutaj mamy item, gdzie znajdziecie shot, a nie. Ja zazwyczaj mówię na tą broń szczotkę, bo wiadomo, szczotka to szczotka. Taka do kibla jakby. Dobra, kolejny item jako kolejna i ostatnie oczywiście kręcenie. To będą, <laughs> jak zawsze, no. Da, ale nie da. Po prostu tak nie ma. Dobra. No co, zobaczmy na tych dwóch nowych pacików, bo szczerze mówiąc nie wiem, co one dają. Masz 20% szans na odwrócenie uwagi swojego przeciwnika i sumienie go na jedną rundę. No, taki szczerze mówiąc pet, taki słaby, no po prostu to jest jakby powiedzieć orzeszek, tylko wiadomo, możecie raz na jedną walkę, wiadomo, to jest bardziej takie mech, a tutaj masz 60% szans na otrzymanie dodatkowego ciosu po trafieniu krytycznym na stronę przeciwnika, czyli to w sumie pet pod intuicję, więc wiadomo, ja bym chętnie to wyrzucił tego peta, a tego potem bym expił. Czyli, bardzo bym prosił nie używanie tych petów przeciwko mnie, dzięki. I przy okazji chciałbym podziękować serdecznie za w komentarzu w sprawie tego peta, dlaczego expił mi słabego peta niż poprzedniego tego, którego aktualnie expię. <laughs> Nie ustawiłem sobie w tym pokaż stroju tutaj peta i nie wiem jakim cudem. Tego nie zauważyłem, więc chciałbym oczywiście serdecznie podziękować tym osobom, które napisali mi w komentarzach. Dobra, więc oczywiście zacznijmy od ocenek. Więc pierwszą oceną będzie... Dobra, pierwszą osobą będzie oczywiście ZX55, więc tak. Statystyki wyglądają tak. Dwa najlepsze masz wspomagacze. Polecam mieć oczywiście broń rzucaną, jeżeli masz w ekwipunku broń rzucaną, to ok. Jeżeli chodzi o peto, to pet jest miarę ok, nie jest za dobry, no bo oponka z musztardą to jest takie średnia umiejętność. Czy tu masz jakiś secik? Nie, nie masz oczywiście secika, to szkoda. Jeżeli chodzi o statystyki, to statystyki, no masz ok, jeżeli chodzi o równo, równo. Ale polecam mieć jakiegoś, nie wiem, peta pod inteligencję, czy pod intuicję, wiadomo. Jeżeli chodzi o kryjówkę, to tak. Kryjóweczka, bym polecał wywalić tę kopalnię, bo kopalnie są niepotrzebne. Polecam pozycję obronną wywalić, bo pozycja obronna też jest nieprzydatna. Bohaterską kuźnię też również polecam wywalić, ze względu na to, że bardziej opłaca się na drugim poziomie, jeżeli jeszcze plus jest hero coiny na zdobywanie itemów, więc albo lepsze na drugi poziom, albo wywalić. W sumie bym ogólnie wywalił. A reszta jest ok, tylko parę rzeczy bym polepszył do parę poziomów, bo strasznie masz kryjówkę słabą. Przykładowo, nie wiem, tu powinieneś mieć na 10 na poziomie, tu nie, na 5, tu może być na 5, tu też może być, no jakbyś mało poświęcał czasu dla kryjówki, więc tak więcej czasu trzeba poświęcać. Wiadomo, kryjówka jest bardzo ważna w tych W rozwojach, więc pamiętajcie o tym, bo nieraz wam dużo może wam pomóc taka kryjówka niż przykładowo taka drużyna. Dobra, i oczywiście następną osobę już zaraz będziemy oczywiście oceniać. Dobra, następną osobą będzie to CN. CN, polecam ci kupić dwa wspomagacze misji i umiejętności, bo bardzo ci dużo pomagają o tym. Jeżeli chodzi o ubranka, to nie masz secika, to szkoda, troszeczkę taki minus. Jeżeli chodzi o peta, to pet jest słaby, bo tak, nie masz żadnej trofki umiejętności, więc CN polecam ci zmienić peta, ze względu na to, że spieszczenie ci nic nie da, a ten nom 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 też jest słaby, więc ogólnie pet do wymiany jak dla mnie. Jeśli chodzi o statystyki, to za dużo kondycji, a więcej nie dałbym, nie wiem, w intuicję albo inteligencję, bardziej wiesz, szukajcie peta, którego byście chcieli grać pod intuicję czy pod inteligencję. Wiem, że dużo osób to gra równo równo, ale to jest takie dla mnie średnie jakby. Wiadomo, każdy ma inny gust, więc nie musicie mnie słuchać, tylko wiadomo, daję jakieś tam różne... Tutaj było małe cięcie niestety. Jeśli chodzi o kryjówkę CN, to tak, to samo, kopanie do wywalenia. Jeśli chodzi o kolejne pomieszczenie. Fabryka obrony botów bym polecał wywalić. Jednostkę ulepszającą botów nie ulepszać już, bo to się opłaca się mieć na pierwszym poziomie. Resztę jest ok, ale polecam mieć bardziej ulepszone poziomy, bo tutaj są poziomy bardzo słabe. Więc poziom do ulepszenia jedynie. Dobra, teraz następna oczywiście osoba. Okazało się, że jest jeszcze trzy osoby niż dwie. I ostatnia osoba na dziś będzie Herosek i ty na brazylijskim 4. I tak, dwa dobre wspomagacze. Najlepsze polecam mieć pewien rzucanie, że masz pewien rzucam, to ok. Jeśli chodzi o ekwipunek, to plus oczywiście za secik. Jeśli chodzi o peta, to pet jest dobry, bo trzeci skill jest bardzo dobry. A jeśli chodzi o statystyki, to statystyki są ok, wiadomo, równo, równo, ale pod względem tej umiejętności jest ok, w porządku. Jeśli chodzi o kryjóweczkę, to tak. Polecałbym kuponie tutaj Zenity wywalić, pozycję będą również wywalić, tutaj Zenity też polecam wywalić. Tutaj Krosek nie mam po co już ulepszyć kompletnie już na 10. poziomie ulepszające boty. Nie opłaca się tu ulepszać kompletnie, jak dla mnie.
Herosek, ja ci tu powiem tak. Ja bym laboratorium dał wyżej, gdzieś tutaj. Tu dałbym gdzieś generator, żebyś miał więcej expa do tych laboratorium wiedzy. A zamiast kopalni dałbym tu też również generator, żebyś miał tutaj większą produkcję monet. Zamiast pomieszczenia to bym dał bar sportowy, więcej ci to odda. A reszta jest ok, no tu masz trochę dziwną krywkę zbudowaną, więc ciężko by też mi to ocenić. Dobra, więc na odcinku to na tyle. Pamiętajcie, żebyście oczywiście pisali w komentarzach swój nick i oczywiście jakiś świat do oceny. Pamiętajcie, 5 osób maksymalnie mogę oczywiście ocenić. I tyle. Dziękuję serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Pamiętajcie o napisaniu komentarzy w ocenkach. Czy wam się oczywiście odcinek się spodobał, co byście chcieli oczywiście zobaczyć na odcinku. I na tyle. Widzimy się oczywiście na live czy na odcinku. Na razie, cześć. Pa.